Dobry wieczór, kochani. Dzisiaj jest 28 stycznia 2023 roku i to, co tutaj widzicie na tym talerzyku, na serwetce, to są dwa owocniki grzyba z gatunku płomiennica zimowa. Nazywany jest również ten gatunek zimówką aksamitnotrzonową. I już przechodzimy do tego, dlaczego zimówka aksamitnotrzonowa. No bo tutaj, jak sobie obejrzymy trzon tego grzyba, spróbuję ostrość ustawić. O, chyba troszkę słabo mi tu idzie. Może ten drugi osobnik. No właśnie. Trzon grzyba jest delikatnie aksamitny, zmoczony, leciutko ciemniejszy się wydaje, a te dwa osobniki miały trzony mniej więcej w tym samym odcieniu. Tak. Jeżeli chodzi o inną charakterystykę trzonu, jest taka cecha charakterystyczna tego gatunku, brak jakiejkolwiek obrączki. U płomienicy zimowej nie występuje obrączka na trzonie. Także jeżeli kiedykolwiek znajdziecie grzyby, które wyglądają podobnie, a będą miały obrączkę, to to nie będzie płomiennica zimowa. Tutaj mamy jeszcze tak, blaszki. Blaszki to bym powiedziała tak średnio poukładane. Nie są ani rzadko, ani gęsto. Część blaszek nie dochodzi do trzonu. I teraz tak, trzon w przekroju. U podstawy może się wydawać, że jest pusty w środku. Tak jak tutaj na tych dwóch egzemplarzach widać. Już pokazuję. O. Wydawałoby się, że jest pusty. Ale to robimy przekrój poprzeczny, żeby zobaczyć, jak to tak wygląda. A następnie robimy przekrój podłużny. I w przekroju podłużnym to, co było widać wyżej, o, to te trzony już puste nie są. Tutaj widać, że o, dotąd widać, że się zbił miąższ, a dalej już jest pełny trzon. I tak samo na kolejnym osobniku, o, widać, że miąższ się zbił częściowo, a dalej już jest pełny trzon. I tutaj właśnie mamy osobnika, który ma kapelusz namoczony, znaczy opłukany wodą i połyskujący. Taki, on bardzo szybciutko wchłania tą wodę.
I tu przekrój podłużny trzonu. Właśnie. Czyli ten miąższ ze środka u starszego osobnika nam się troszkę zbił, sfilcował, ale ten trzon jest nadal pełen w środku. Co jeszcze? Jeżeli chodzi o kapelusze starszych osobników, bo tu mamy starsze owocniki, no, mogą się pomarszczyć, no to tak już się nie nadają do jedzenia, ale są świetne do oznaczenia stanowiska. To, co widzicie na kapeluszu, to są paprochy po prostu od próchno z drzewa. Także tym się nie sugerujcie. Tu jeszcze przekrój. Miąższ w przekroju jest białawy i jest stosunkowo cienki. I tutaj to, co widzicie, to są blaszki, które są mniej więcej tego samego odcienia na całej długości. Bo u starszego osobnika, albo takiego, który tutaj poleżał sobie u mnie troszeczkę w domu, to troszkę tutaj się zmieniać kolory, ale raczej nie powinny. No i co? I pełno paprochów w środku już tak namieszałam z tymi grzybami, <laughs> że są całe upaproszone. Tak. I jeszcze tutaj. Właśnie, przyklejają mi się fragmenty serwetki, bo płomiennica ma to do siebie, że ten kapelusz jednak tak jakby leciutko lepki. No, nawet on taki niemalże niewyczuwalny, leciutko lepki, dlatego się te wszystkie paprochy do niego przyklejały. I tutaj też widzicie, że blaszki nie dochodzą, niektóre blaszki do trzonu. O. Tutaj jest, ten był płukany kilka razy, dlatego tego miąższu tutaj prawie nie widać. Zlewa się to, kolor miąższu się zlewa z kolorem blaszek. Ale generalnie kolor miąższu powinien być tak jak tutaj, jaśniejszy od blaszek. Jedynie u młodych osobników blaszki i miąższ będą mniej więcej w tym samym odcieniu. Także tak, postaram się zrobić jeszcze filmik bezpośrednio na stanowisku, gdzie te grzyby rosną, bo tam jeszcze kilka osobników zostało. Tak, żeby opublikować te filmiki jako serię filmików, na co zwrócić uwagę. Także to by było na tyle na dzisiaj. O.
A jeszcze może jedna rzecz. Słuchajcie, długość ogonków, długość trzonów. Właśnie, długość trzonów to była taka mniej więcej. Czyli ta część była zagłębiona w drewnie, spróchniałej części na wierzbie. Głębokość, w jaką one wrastają, przyznam, że nie wiem, ale te dosyć głęboko wrastały. Zobaczymy, jak będą się zachowywały te kolejne osobniki. Rośnie tam kilka nowych, młodych właśnie na starej wierzbie. Także <laughs> mam co pooglądać, mam co ponagrywać, mam gdzie robić zdjęcia. Zresztą bardzo lubię robić zdjęcia grzybom. Pozdrawiam serdecznie, przyjemnego wieczoru, kochani. Do następnego filmiku. Pa, pa!